Siemano, witam wszystkich na odcinku na kanale z G4. Testujemy sobie dzisiaj kolejną skrzyneczkę z eventu Price of... Muszę zobaczyć, jak się nazywa. Price of Desert, tak, Price of Desert. W poprzednim materiale dostałem sobie skrzynkę za 6 zł, dzisiaj dostajemy za 16, czyli troszeczkę więcej, już sobie dodałem do ulubionych. Zobaczmy, co tu mamy. Mamy 3 kostki, nie ma żadnych rękawiczek. Ciekawe. Ale jest na przykład Bloodsporcik Factory za 1500 zł. Całkiem fajne skinki, a jest to ogólnie procentówka, tak. Jest to procentówka z takimi tutaj wmieszanymi jeszcze tanimi skinami pomiędzy te droższe, także mam nadzieję, że no te mi nie wylecą, które są widoczne tutaj, czyli ten obrzyn, te beretki, ten famasik, no tu jeszcze ta krowa jest tak zwana M249, także no zobaczymy, jak odda skrzyneczka. Nie jest dość droga, także w miarę coś powinno oddać. Kodzik promocyjny LookaSS 5% bonusu oczywiście. Zachęcam do korzystania z kodziku i jak jeszcze nie korzystaliście z żadnego, to dostajecie Milspeka za friko. A z takiego Milspeka można na przykład wylecieć taki 5-7 za złoty 40, całkiem spoko. Wyłączymy sobie fast mode'a, przejdziemy sobie jeszcze do skrzyneczki dziennej, którą też możecie sobie otwierać. I bonusik dzisiaj, no to mi się nie zwiększy, bo 20% to jest max, jaki można mieć z tej skrzynki. A resztę można sobie dobić z kodzików, które są dostępne w social mediach, także też warto tam obserwować i patrzeć. Zostało mi jeszcze 9 skrzynek tych rastowych, także zobaczmy. MP9. MP9 za 4 grosze mi wyleciała. Także tak klasycznie, bo najczęściej one wypadają, to pewnie ja tutaj będę, tak jest. No i co, jest evencik sobie jeszcze, jak sobie coś tutaj otwieracie, to dostajecie walutę. Macie tutaj takie fajne, specjalne skrzyneczki do tego. Możecie sobie na przykład otworzyć taką za tysiaka. Najdroższy przedmiot jest za 2,60 i wyleci mi Aloha. No nie jest chyba droga, 60 groszy, także no nie oddało. Ale jest to zawsze jakiś taki fajny dodatek do eventu, tak, macie to za friko, bo przy otwieraniu dostajecie i przy wpłacaniu też oczywiście. Dobra, my sobie przechodzimy już do samej skrzyneczki. Tam sobie odznaczę razy 5, 80 zł i lecimy, i lecimy. No i wleciała mi krowa. Niedobrze. I beretki. Tych dwóch skinów nie chciałem, ale i tak 120 zł. To jest bardzo dobrze, 4 dychy profitu na 3 skinach tylko, także no mocno wyleciało. Mamy AWP, jest też P2000, ale to już raczej profit nie będzie. No właśnie, ta AWP Duality, jak jeszcze była tym Dundle Roll, tak? Chyba tak się to nazywało. To powiem wam, że była całkiem droga, ale no niestety Tam chyba weszła akcja z tymi prawami autorskimi, tak samo jak było z Howlem, tylko że z Howlem to ogarnęli wtedy jakoś inaczej, a tutaj niestety skin był cały zmieniany. Także ludzie troszeczkę potracili, bo no jak widzicie, Field Tested kosztuje tylko dychę. To całkiem niezły skinek. Okej, mamy już 20 zł. Z jednego skina tylko. Ujojoj, 4 razy Urban Azard, także no powiem wam, że strasznie kiepsko. Ile jest procent na niego najwięcej? Nie, najwięcej mamy na MP5. Ciekawe. Dobra, 3 dychy, no lepiej. Na początku tak fajnie oddał, wam powiem. Zaraz przejdziemy sobie do bitewki, bo tutaj widzę, że kiepsko wychodzi z tym otwieraniem. Zostawimy sobie te skiny na jakiś może kontrakcik. Dodamy sobie teraz tutaj ciach. Oj, co się stało ze skrzynką? Oddajcie mi skrzynkę. Czy ja ją odkliknąłem? Możliwe. Możliwe, że ją odkliknąłem. Eternal Thorn. Dobrze. Dajmy sobie 10 skrzynek. Na 3. I Undera. Under zawsze na początku musi być. Na wybadanie terenu. Boty się już tutaj przywołują, zaraz będą, zaraz przyjdą chłopaki. My sobie tak już się odświeżę. W razie W, o, Crusher i Jerry. No, wyleciała mi ta krowa, ale <laughs> to jest smutne, bo ona jest tutaj. Równie dobrze mogą trafić M-kę za stówę. Ale dobrze, że nie trafiłem. Jak to jest Underek, o, tutaj setka Victoria. Także ładnie. No szkoda, że Crusher jeszcze nic nie wydropił. I dalej nie dropi. To jest problem. Zaraz się okaże, że mam najwięcej. Tam tylko pewnie Jerry groszami ze mną wygrywa. No teraz już mam najwięcej zdecydowanie. Czyli Under to nie był dobry pomysł chyba. Zdecydowanie to nie był dobry pomysł. 3 skrzynki do końca, ale no Crusher nic nie wydropił, także GG. Musiałby jakąś naprawdę kosę chyba wydropić. Albo coś za, nie wiem, za parę stówek. A nie wydropi, nie wydropi. Także Under by oddał, ale bitwa ogólnie średnia. Poprzednia skrzynka, powiem wam, że zdecydowanie lepsza była jak na razie. 212 zł. Under czy normalny? Spróbuję jeszcze raz Undera. Za trzecim razem zrobimy sobie jeszcze bitwę normalną, tak na koniec jeszcze. O, dołączył Bossman. Bocik tutaj sobie dołącza, jak dołączy, to odświeżę.
I lecimy. Niech się otwiera. No na razie bocik najmniej. Ale pierwsza skrzynka. O kurde. Coś mam chyba dzisiaj szczęście do skrzynek, tylko że no. Daję ciągle Undera. Ale to się wyrównało w miarę. Okej, teraz tutaj P2000. Dobrze. Teraz dla nikogo nic ciekawego. Zostało jeszcze 5 skrzynek, teraz już 4. Kolejne takie otwarcie, które nic nie zmienia. No tutaj teraz dropię P90 niestety. Ono jest tak za to drogie. I TC za 26 zł, niezła cena. Nadchodzi to, że znowu kurde wygra bocik niestety. No i tak będzie, tak będzie. Trzeba miałem najwięcej testowanie. A teraz pewnie jak zrobię tą bitwę na normalnym trybie, to nie wygram. Tak coś czuję. Już mi się skończy szczęście. Ale zobaczmy, kto tutaj wydropił Annex, wydropił Gamma Dopplera. Nieźle. M9. Znowu jest Crusher. Niedobrze. Dobrze, odświeżymy sobie. Niech to sobie płynnie to leci. No i na początek nic ciekawego. Nic ciekawego. Nudy. Tutaj teraz emeczki, której jeszcze w tym odcinku nie widziałem, za 13 zł, w którym ona miejscu się ukrywa, bo ona nie kosztuje dużo. Aha, ona... O kurde, to jest jeszcze nie lepsza akcja. Dobra, nieźle Arnold. I tu by świat under i wiecie jak to działa, no. Moje szczęście tak właśnie wygląda. Mogłem sobie już stwierdzić, że a dobra Łukasz, do 3 razy sztuka. A tutaj niestety, no, zmieniłem na normalny tryb i wyszło jak wyszło. No i ostatnia skrzynka i nic z tego chyba już nie będzie, no. No to setka, ale to nic nie zmieni. Under był wygrany i to była dobra bitwa. 200 profitu ponad. Całkiem, całkiem ładnie. Jedyne co mi pozostaje, to wierzyć, że coś fajnego wyleci z kontraktu. 48 zł. 42, ok. To jeszcze jeden. Co zrobimy? Wow, co tu się dzieje? Dajcie mi zrobić kontrakt, nie chcę tutaj przeglądać sobie. Teraz jak się pewnie w to kliknie, to przenosi gdzieś, ja przypadkowo w to kliknąłem. No nie, no kontrakty też nie oddają. Lipa dziś, nie mam szczęścia. Tu się pokazało, że zrobiłem, ale to wcale nie był profit. Nie sugerujcie się. Także dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz. Widzimy się w następnym materiale. Cześć, pa, yo.